Mamy zaszczyt rozpocząć Rzeczyckie Dożynki 2022, na których bardzo serdecznie Państwa witamy.
Dzisiejszą imprezę poprowadzą dla Państwa Paweł Ryc
oraz Adam Pawlak. Prawdziwie chłopskim świętem i okazją do zabawy były i są dożynki, zwane gdzieniegdzie obrzynki, wyżynki, okrężne czy ograbek, czyli święto zebranych plonów. Obyczaj ten jest bardzo stary, choć nie znamy dokładnie jego źródła, jedno jest wiadome, że przetrwał wiele pokoleń.
Genowefa Kosiacka-Bąk. Rodzinna wieś. Wieś, jakże tu spokojnie i cicho. Można siąść gdzieś na pniu powalonego drzewa i podziwiać przyrodę. Potem uśmiechać się radośnie, gdy przywoła tu wiewiórkę jakieś przekorne licho. Wsi moja droga, wsi rodzinna, czy cię ktoś bardziej szanuje niż ja? Naszym ulicom uroku dodają zielone pola i łąka, która pełno kwiatów ma. Wieś, tu drzewa z nami rozmawiają i wiem, dlaczego szumem na pytania odpowiadają. Tylko u nas zwierzęta i ptaki w zgodzie żyją i widać, że ludzie ich kochają. Nie słychać tutaj szumu samochodów, tu jest ucieczka dla tych, co nie chcą słyszeć gwaru miasta i zlewających się w jedno głosów ludzi. Czy jest ktoś, kto myśli, że to się zmieni? Jeśli jest, to tylko się tym łudzi. Wieś daje spokój i ukojenie dla duszy i ciała, bo wieś jest ludziom przyjazna i taka być zawsze miała.
Zapraszamy teraz na scenę starostów tegorocznych dożynek, panią Delfinę Leszczyńską-Owczarek
i pana Andrzeja Jurę z Luboczy.
Pani Delfina Leszczyńska-Owczarek jest mieszkanką wsi Łęg, mężatką i matką dwójki dzieci. Wraz z mężem posiada gospodarstwo agroturystyczne o powierzchni własnej 2 hektary oraz dzierżawy 40 hektarów, na którym prowadzi stadninę koni huculskich Huculand, w którego w skład wchodzi 40 koni rasy huculskiej. Ponadto pani Delfina jest instruktorem jazdy konnej w siodle, w terenie, prowadzi treningi indywidualne i w grupie. Od 2 lat organizuje obozy konne oraz półkolonie dla dzieci i młodzieży w dolinie rzeki Pilicy.
Oferuje również pokoje gościnne na wynajem, a w okresie letnim mieszkańcy mogą skorzystać z oferty baru letniego.
Pan Andrzej Jura jest mieszkańcem wsi Lubocz. Żonaty, tata trójki dzieci. Pracę zawodową łączy z prowadzeniem gospodarstwa o powierzchni 8 hektarów, o zróżnicowanej strukturze. Cielaki, kury, ziemniaki, zboże, truskawki. Jest autorem książek Lubocz, malownicza wieś w centrum Polski oraz Lubocz zatrzymana w kadrze. Prowadzi portal internetowy lubocz.pl, a także fanpage gminy Rzeczyca.
Powitajmy naszych starostów gorącymi brawami. Zapraszam teraz na scenę gospodarzy naszej gminy, wójta gminy Rzeczyca pana Marka Kaźmierczyka oraz przewodniczącego Rady Gminy Rzeczyca pana Leszka Kosiackiego.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w to chyba najważniejsze święto corocznie, święto plonów. Jest to zawsze czas podsumowania tego, co za nami. Mam nadzieję, że wszyscy rolnicy już skosili zboże w tym roku. Ja ze swojej strony powiem Wam, że ostatni raz kombajnem wyjechałem teraz w czwartek, bo jeszcze miałem do zmłócenia soczewicę. Ale w ubiegłym roku, jak jeździłem po naszej gminie, ostatni kombajn jeszcze się biedakowi popsuł, widziałem w grudniu. Także chyba raczej dożynkami nie będziemy czekać do grudnia, dlatego ten koniec sierpnia przyjmujemy, że żniwa powinny się zakończyć. Moi drodzy, dożynki to podziękowanie za plony, podziękowanie za pomyślność, ale również podziękowanie za życie.
Szanowni Państwo, rok temu walczyliśmy o życie Zosi Bigos, chorej na SMA, i tą walkę udało nam się wygrać wspólnie, ale moi drodzy, pomoc dla Zosi odbywała się nie tylko w Rzeczycy, ale na wielu dożynkach i różnych festynach w naszym regionie. Dziś, podsumowując dokonania, chcielibyśmy również wesprzeć zbiórkę kolejnego dziecka, który jest chory właśnie na SMA. Zwrócili się do nas rodzice małego Bartosza Jędrasika z Opoczna, prosząc o pomoc, wsparcie i otwórzmy serca dla tego małego Bartusia, żeby wspomóc jego, żeby nam wyzdrowiał jak nasza Zosia.
Szanowni Państwo, po mojej lewej, po Państwa prawej stronie jest stoisko Bartosza.
Wolontariuszy Bartosza, którzy tu do nas przybyli, zachęcamy do skorzystania, do kupna, do wsparcia zbiórki. Tak jak rok temu Zosię wspierali mieszkańcy wielu, wielu gmin województwa łódzkiego, regionu całego, tak jak my dzisiaj wesprzyjmy również Bartosza, żeby też mu udało się i żeby wygrał z tą chorobą i żeby nadal mógł żyć.